Okej. Następne wideo. Więc cóż. Trzeba potrenować strength i agility, tak jak mówiłem. Blok możemy sobie podbić 2. Więc to zrobimy. Ponieważ blok jest bardzo ważny, żeby nas nie trafiali. I resztę trzeba sobie podbić siłę. Tak, żeby więcej mieć. Czyli podbijemy maksymalnie long blade. No już nie możemy. Ona już nie może nas nauczyć tego. Czy ty nas możesz coś nauczyć? Ty nas możesz nauczyć heavy armor i armorer. Uuu. Okej, rozumiem.
Can I help you out? Do you need something?
A czy ty mnie będziesz coś uczyła, czy mnie po prostu nie lubisz? Nie masz mnie gdzieś. Okej, rozumiem.
Take it you want something.
Anything I can do for you?
What is it?
Dobra. Wiesz co, my zrobimy perswazję, zobaczymy, czy to się uda. Okej. Okej, całkiem fajnie. Więc robimy trening. Czy zrobimy trening na armorera? Jeszcze nie. Zachowajmy grę. I zobaczymy, co żeśmy nabroili, jakie dostajemy właśnie atrybuty, co nam dobrze wypadło, a co źle. Więc mamy 3, 2, 2, 2, wszystko po 2, no niedobrze. Trzeba będzie brać agility i strength. I być może inteligencję. Ale. Chciałem mieć przynajmniej jeden atrybut plus 4.
Well met, friend.
Okej. Więc strength to by było u mnie co? Long blade. Ona już mnie nie może nauczyć tego.
Well, I find myself in pleasant company.
To niedobrze. My jesteśmy przecież w gildzie wojowników. Tu powinien być ktoś,
Ah, welcome. What may I do for you?
kto się zna na tym, prawda? On nas może nauczyć bloku, agility. Chwileczkę. Ile mamy bloku już? 43, a agility mamy 43. No niestety nie. A ta gościna? Ona też nas może nauczyć bloku i atletykę. Okej. Więc, i ten ma też atletykę. Mamy atletykę gdzieś, ponieważ to nas na razie nie obchodzi i tak szybko chodzimy. Więc cóż, czy się zdecydować tutaj na to, żeby właśnie zrobić to? Chyba trzeba będzie.
Nie jestem za bardzo zadowolony tutaj, bo to nie jest takie optymalne. No ale spoko. Zachowajmy tą grę. I teraz co zrobimy? Będziemy pracowali nad inteligencją. Jaką takową mamy. Okej. Możemy sprzedać te rzeczy tak naprawdę u Creepera. Zobaczymy, czy będziemy musieli to zrobić. Ale na razie, ponieważ mamy wszystkie te składniki, będziemy robili sobie teraz potion. Tak naprawdę bierzemy wszystko. O, jaki zasięg tego. Okej, więc fajnie jest. Jakikolwiek ten właśnie z alchemii rzecz, na przykład ta jest łatwa, Master Element, bierzemy go. I mamy wszystkie tutaj już wzięte pod uwagę. I teraz trzeba tylko dobrać ingredients. Jak się dobiera właśnie alchemia ingredients? Patrzymy, jakie mają efekty, co znamy. Jeżeli dwie te rzeczy, te składniki będą miały taką samą akcję, to będziemy mogli stworzyć z tego właśnie... Oj, tak naprawdę trzeba tutaj to położyć, ponieważ ja muszę wziąć te wszystkie rzeczy jednak. Ja muszę wziąć, ok. 208, jak to dużo waży, ok. Ajajaj. Dobra, trzeba włożyć to po prostu. Ok. To wszystko potrzebujemy. My będziemy tutaj wszystko to brać, ok? Dobra. Więc te składniki, co mają takie same działania, jakiekolwiek, to trzeba właśnie robić z tego potion. I teraz tak, czego mamy najwięcej? Mamy najwięcej saltrysy, Restore Fatigue, Fortify Magicka, ok. Bierzemy je wszystkie tutaj. I teraz szukamy czegoś, co mamy bardzo dużo. No niestety tego nie możemy zrobić. Czy mamy czegoś bardzo dużo, co by pracowało z tym? Oczywiście. Mamy scuttle i saltrycę i teraz będziemy robili pomału nasze potion. To to znaczy, że nam się nie udało.
Ok, więc dostaliśmy już w alchemii ekstra, czyli mamy plus 1 w alchemii. Teraz będziemy musieli sobie zdobyć plus 9 następnych inteligencji, żeby mieć 5 w inteligencji, ok? Ok, co my jeszcze tutaj mamy? Ok, Restore Fatigue, to będzie dobre. To jest przyjemne z pożytecznym, ponieważ te wszystkie potion, co my mamy teraz, jak widzimy, ok, my je będziemy mogli sprzedać i jak widzimy, każda potion jest jakieś 55-56 zł, więc to nie jest zła cena, bo to są po prostu, no, kwiatki, które my zebraliśmy, my to po prostu mamy za darmo. Więc cóż, jakąkolwiek potion nie stworzymy, czy ona będzie, no właśnie, co to robi? Restore Health, Detect Enchantment. Ok, czy mamy coś, co jest Restore Health, co nas będzie leczyć? I tak naprawdę jak zrobimy to, to nie będziemy tego sprzedawać, tylko będziemy to sami używać, prawda? Drain Fatigue. O, to jest dobre. Mamy. I już mamy Extra Potion Restore Health. Dobra, dalej. Water Walking, czy możemy to zrobić? To jest Drain Fatigue, tego nie będziemy robić. To jest negatywne, tego nam w ogóle nie potrzeba. Czy mamy Restore Health tutaj gdzieś? Niestety chyba nie. Ojej. Mamy te dwa. I które to było? Zielsko. Restore Luck, Restore Personality, to było to. I mamy plus 2. Czyli nawet nieźle nam idzie. Teraz tylko zostało 8 tak naprawdę, żebyśmy alchemii dostali. Czego tu mamy najwięcej? No, to nam niestety nie przejdzie ten numer. Możemy też losowo zobaczyć, ale lepiej widzę sprawdzać. Dobra. Czego mamy najwięcej? Grzybków. Water walking. Czyli chodzenie po wodzie. To jest water walking. Cudownie.
Czy mamy jeszcze water walking gdzieś tutaj? Niestety nie. Ale o, to się uda, ponieważ to nie wiemy trzeciego i czwartego efektu i oczywiście teraz już wiemy, że scales, czyli ryby, to jest water walking. No ma sens, prawda? Magiczny świat. Jak zjemy rybę, to będziemy chodzili po wodzie. Oczywiście. To ma zdecydowany sens. Tak. Okej, co one tutaj jeszcze mają? Drain Fatigue, okej. To my damy go tutaj, bo on ma najwięcej. I nawet jak zrobimy potion, czyli te magiczne, które są bardzo niedobre, czyli Drain Fatigue, to i tak można je sprzedać. To i tak można je sprzedać, więc to jest nie problem. Tylko znaleźć coś, co Drain Fatigue, co powinno być proste, ale niestety nie możemy nawet tego znaleźć. Oto. Plus 3. Jeszcze nam zostało tylko 7 do alchemii zrobienia. Drain Fatigue, proszę cię bardzo, ja bym bardzo chciał to mieć. Drain Luck. Czego tu jeszcze mamy dużo? Restore Fatigue. To jest Drain Fatigue. Ok, fantastic. Okej. Już mamy bodajże plus 3 i coraz mamy lepszą alchemię. No właśnie. Jeszcze by tak warto by zrobić, żeby nie płacić za to pieniędzy. Co my tu mamy? Dobra, wyłączę wideo, już wiecie, o co chodzi. Trzeba dobierać te dwa składniki, albo i więcej, albo i trzy składniki, jeżeli już wiemy, ale raczej dwa, żeby zrobić właśnie ten napój magiczny i zużyć te składniki. Także Restore, co to jest? Restore Fatigue Magica. Ok, i teraz szukamy Restorta Magica. Niestety nie. I szukamy tych, co mamy najwięcej, żeby to pomogło nam. Dobra, wyłączam wideo, porobię jeszcze parę tych potion i później nawet tego nie będę pokazywał. Pójdziemy do Creepera, czy pójdziemy do Revira, ktokolwiek to kupi od nas i sprzedamy to wszystko na pniu. I pójdziemy na trening i będziemy mieli trening inteligencji.
A notabene trening inteligencji to nie jest nie tylko alchemia, ale też enchant, jak widzimy, i które będzie mniejsze, to będzie mniej kosztowało nas, to pójdziemy do trenera i to będzie Ajira, czy będzie ktoś w naszej gildzie magicznej, zapłacimy za to złoto i będziemy mieli plus, mam nadzieję, plus 10 w inteligencji. Przepraszam. W tych wszystkich trzech skillach, co mam do inteligencji, będzie plus 5 bonusa na inteligencję tutaj. Dobra, to będzie następne wideo.